Słuchajcie, dzisiaj wyjazdowo. Bardzo często zadajecie mi pytanie, jaki naprawdę ma wpływ na pracę silnika na przykład dobry olej, czy też dodatki. A zaraz zobaczycie, w jaki sposób będziemy to sprawdzać i co będziemy robić. Teraz dodajemy, tak jak do silnika, 10% dodatku. Teraz ustawiamy 1962 N nacisk. No i próba z dodatkiem. Obniżyło się nam bardzo, widzę, ten moment niszczenia warstwy granicznej, tak?
Warstwy granicznej.
Czyli można powiedzieć, że...
Na pewno możemy powiedzieć, że przy tej wartości te kuleczki nasze się nie zespawały. Czyli nie mówimy tutaj to nie jest to obciążenie, przy którym zespawały się kulki.
A możemy porównać teraz ten wykres z tym wykresem bez dodatku? Teraz zobaczmy, jak dodaliśmy dodatek. I teraz pokażę. To samo obciążenie, prawda?
Tak.
Próbka z dodatkiem.
Z dodatkiem już.
I zobaczmy, i tutaj mamy 5 i
Koło, myślę, 5,8 newtonometrów w tym przypadku.
5,8. 5,8 Nm, czyli znacznie mniejszą siłą musiał działać silnik, żeby kulki się ślizgały.
Dokładnie tak, pięknie powiedziane.
Czyli tutaj smarność jest dużo lepsza.
Lepsza.
Zobaczmy, ile to jest procent mniej więcej. 7,5, około 23% lepiej.
Procent. I mamy to potwierdzone badaniem. Teraz już papier to potwierdza.
23%. Także, jak widać, dodatek działa.
Wszystkie produkty marki CERAMIZATOR znajdziecie w sieci sklepów oraz hurtowni Intercars, jak i na stronie internetowej intercars.pl.